Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. <clears throat> Kolejny dzień, kolejne rozbiórki, nie tylko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić, podziękować za subskrypcję, komentarze, lajki, łapki w górę i tym podobne. Chciałem serdecznie wszystkim podziękować za, że subskrypcje już lecą fajnie w górę, powolutku, ale sobie lecą. Komentarze pod filmikami, wszystkim osobno, nie będę specjalnie nagrywał filmiku dla każdego z osobna. Wszystkim Wam dziękuję i witam w społeczności rowerowego, w piwnicy u rowerowego, na rowerze zbieram złom. Kiedy będzie czas, to będzie filmiki na pewno na jak jeżdżę na rowerze, zbieram różności. Kiedy będzie czas, to będzie na jeżdżenie i skuterem gdzieś coś, pozyskiwanie towaru i ten. To nie jest tylko na tym, że jeżdżę rowerem, to jest tylko nazwa kanału i mój kanał jest moją rzeczą i nie obliguje mnie to, żeby, jak to powiedzieć, robić tylko na rowerze coś tego. To będzie ogólnie, są wstawiane, są i będą filmiki z różnych innych rzeczy, nie tylko na rowerze, bo są kanały, które mają nazwy tytułu, na przykład jakieś tam typowo coś tam, coś tam, typowo, nie wiem, florystyczne, czy tam nieflorystyczne, mniejsza z tym, a zajmują vlogowaniem i innymi rzeczami i też się świetnie radzą. Dla każdego coś będzie fajnego, coś miłego i życzę miłego oglądania i tyle. Zaczynamy. A dzisiejszym pacjentem będzie, widzieliście, że Sorsa, wentylator, nie, termowentylator. Zobaczymy, co w środku będzie, ile będzie i co będzie. I będzie fajna rozbióreczka. Oby to było, co by nie było, fajna będzie rozbióreczka. Więc życzę Wam miłego oglądania i co? Zaczynamy. Chyba się śrubka kręci. Teraz zobaczymy.
I tak to, moi drodzy, jest. Co my tu też mamy? Tu mamy wiatraczek okurzony. Musiało nieźle gdzieś załapać czegoś, bo nie wiadomo co. Będzie troszeczkę parę kabelków, fajnie, fajnie, miedziuszka będzie też kabelki. Ok. Teraz to wszystko powykręcamy. O. Dobra. I tak. Dobra. Są śrubki. No i tak właśnie chciałem wam podziękować, że tak super subskrypcje wpadły, super komentarze. I co? No i tyle. <laughs> Tu mamy jakieś przełączniki, ale one mi się wydawają wyglądają kolorystycznie jak metalowe. Widzę brązowy metal. Może łapać. O. Łapie, ale ja sobie porozbieram i zobaczę potem na spokojnie, co w środku jest. No wiadomo, bo to na pewno jak jest ten, to podejrzewam, że silniczek będzie w środku ruda farbowana. O, będzie troszeczkę. Wiecie, miedziuszka. Super z tego kabelku. Będzie parę gramików, ale zawsze coś. Chorowareczka jest, nożyk jest, chęci są. To i też się fajnie to rozbierze. To są takie zaślepki, o, trzeba je delikatnie do góry podnieść. To powinien cały silniczek odpaść. Widzicie? Śrubki też są.
Dobra. Plastiku wiadomo jest od liku, ale to tam jest. Czekajcie, tu muszę odcinać. Ciachu, ciachu. O. To będzie wszystko łapało. Nawet nie wiem, czy te końcówki od tych nie będą czasem, ale się kurzy z tego. O, będzie metal. Czy czasem nie są te końcówki właśnie nie są czasem metalowe, bo oni już też dodawają. O nie, dobra. To trzeba te pewnie oderwać, ale nie wiadomo jak będą te. Ale się komuś tam naprawdę zakurzyło, albo jakiś kurz złapało, bo normalnie zobaczymy jeszcze to, ale to mi się wydaje za metalowe. To jest wszystko metal. Złomik, to do złomiku, dobra. Co my tu mamy? To będzie albo metalowe. Metalowe pewnie. Nie, aluminium. O! <laughs> To im aluminium im wychodzi. Śrubki to naprawdę dali długie. Okej. O. Gdzie aluminium? Aluminium. Teraz najgorsze. Czy to jest rudziutka, czy aluminium, czy ruda farbowana. Ale normalnie tylko tak troszeczkę nałożone, nawinięte. O! Rudziusieńka. Rudziusieńka i tak. Jak się patrzy. Rudziusieńka jak się patrzy.
Ja was tutaj tak zrobię, o, żeby wyglądało, byście widzieli, jak sobie rozbieram, biorę sobie. Jak mi się uda, to sobie tutaj podłożę ten. Każdy rozbiera według swojego. Dobra. Panowie i panie, malutki pojemniczek do rudziutkich włosków. Nie jest ich dużo, ale zawsze to ruda. Gram do grama i będzie do kilograma. Ja tam się z każdego grama miedziuchy cieszę. A jak jest taka miedziucha z takich tych, to jeszcze bardziej się cieszę. Bardzo się cieszę. Bo to zawsze gram. Lepiej to się większy gram niż... O, dobra. I już mamy praktycznie rozebrane. Stawię was tak. O, i już mamy. Zobaczcie, jaka ładna rudziutka. Już się cieszę. Tu będzie troszeczkę aluminium. Tu będzie troszeczkę miedzi tutaj. Tu jest miedzi, trochę aluminium, złomu. Super, pięknie. Trochę plastików, to wiadomo. <clears throat> Taki szybka rozbióreczka. Tam będziemy się nad tym bawić teraz. Dobra, to sobie powiesimy tu. To na swoje miejsce. O. Każdy ma swoje miejsce w tym pomieszczenku. Nie wiem, czy ta końcówka, ale ta końcówka chyba będzie metalowa, ale czasami kiedyś tak w tych starych sprzętach to te właśnie te to były zawsze ach, metal, metal. No, ale to jest kiedyś, to kiedyś. O, i już mamy malutki odlewik, ale zawsze coś. Ja to się cieszę ze wszystkiego i nie wstydzę się tego rozbierać. Będę rozbierał, jak mi ktoś napisał, że no robię to tylko pod zasięgi, pod publikę. <laughs> Ojej, ty się, człowieku, znasz na rozbiórkach. I tak sobie zobaczymy, ale tam nie wiem, jakie są teraz ceny, nie patrzyłem, ale plus minus plastik pójdzie do plasticzków i kabelek do kabelków.
Nie będzie tego dużo, ale zawsze jakiś gramik. <clears throat> Czekajcie, muszę sobie szybko zważyć to i zrobię sobie wziąć pojemnik jakiś pusty. Pojemników to teraz mam fajnie, bo sobie naszykowałem pojemniczków więcej. Ale każdy pojemniczek inny waży. Zauważyłem. To są złomiki. Tak to wstępnie, plus minus, nie chcę się tam. To jest aluminium. To tam już. To jest jeszcze coś, ale nie wiem, czy to łapie. Łapie to też metal. To jest aluminium. Sorry, mówię aluminium, złomik, sorry. To będzie rozebrane, bo tu muszę sprawdzać się w środku. A aluminium. 186 gramów po 80 groszy. 15 groszy. Pada. Teraz troszeczkę tej rudziutkiej szybko. 20 gramów po 30, nie wiem, 1,80, 31. Nie patrzyłem teraz na metale. 64 grosze, 79 groszy. Super. Jest elegancko. Teraz tak, co to jeszcze? Tego aluminium jest 16 groszy, nie wiem, po jest aluminium mieszane, bo nie pamiętam teraz. Zrobimy po 6 zł, bo może być więcej, nie wiem, 6 zł. 11 groszy, 90 groszy już jest. Dobra. I to teraz złotówkę. Super, ja tam się cieszę z każdego grama, każdego tego. Jeżeli wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. Chcecie, zostawcie subskrypcję, kochani, dobijamy do 1000. I za do następnego, koleżanko i kolego. Ja tam się cieszę z każdej sumy, z każdego grama. I co, do następnego, koleżanko i kolego.